Dzięki wywiadom oraz pokazowi Xbox i Bethesda Developer Direct mamy teraz lepsze wyobrażenie o tym, co czai się w cieniach Redfall. Łapcie za pęczek czosnku i lecimy sprawdzić, z czym zmierzymy się już 2 maja w Xbox i PC Game Pass. Od Buffy po Belmontów, łowcy wampirów to jedne z naszych ulubionych postaci, a Redfall zapewne dorzuci do tej listy jeszcze kilka nazwisk. Cała czwórka bohaterów to nie tylko wyjątkowe postacie o wyrazistych osobowościach. Każda z nich ma także swój własny, charakterystyczny zestaw umiejętności, który może całkowicie zmienić sposób rozgrywki. Mroczny i opanowany Jacob to wykwalifikowany snajper, który zyskał dodatkowe moce po poprzednim spotkaniu z wampirem. Dzięki swojej pelerynie trudno go dostrzec, co sprawia, że nie rzuca się w oczy, gdy przygotowuje się do strzału. Ma też przyjaciół w wyższych sferach, a konkretnie kruka, którego może wysłać na zwiady. Layla to młoda badaczka z ogromnym długiem studenckim, który próbowała spłacić, zgłaszając się do udziału w podejrzanym eksperymencie. Dość wątpliwa decyzja finansowa, ale dzięki niej zyskała nadprzyrodzone moce, które pozwalają jej rzucać przedmiotami. Ma też na wyposażeniu przenośną trampolinę oraz parasolkę, która chroni przed atakami przeciwników i niczym fala uderzeniowa może odrzucać ich w tył. A co do jej byłego chłopaka, no powiedzmy, że ssie. Mamy też Divindera, słynnego kryptozoologa i nadzwyczajnego wynalazcę. W zasadzie gościa, którego chciałoby się mieć przy sobie na wypadek pojawienia się wampirów. Jego arsenał gadżetów domowej roboty obejmuje przenośny teleport, arc javelin pozwalający ogłuszać przeciwników i czarne światło, które może szybko obrócić w pył pobliskie wampiry. Jeśli lubicie nowinki techniczne, trzymajcie się Divindera. Na koniec mamy Raimi, inżynierkę wojskową z robotem pomocnikiem. Bribon, co po hiszpańsku oznacza łobuziak, może służyć do odwracania uwagi wrogów, dając Raimi szansę na ożywienie rannych przyjaciół. A jeśli wszystko inne zawiedzie, ładunki C4 to świetny sposób na wyrównanie szans. Każda z postaci posiada własne drzewko umiejętności, pozwalające na ulepszanie ich zdolności, a także zwiększenie ilości życia i amunicji. Niezależnie od tego, którego członka tej epickiej czwórki wybierzecie, będziecie mogli w mgnieniu oka zmienić go w prawdziwą maszynę do zabijania wampirów. Niezależnie od bohatera, w walce z krwiopijcami będziecie mogli skorzystać z pokaźnego arsenału Redfall. W duchu shooter-looterów, broń, na którą natkniemy się podczas przemierzania Redfall, występuje w różnych poziomach rzadkości, a wiele z nich oferuje dodatkowe atuty, takie jak szybsze ogłuszanie przeciwników. Dzięki ogromnemu wyborowi pistoletów, strzelb, karabinów i innych przedmiotów będziecie mieli mnóstwo okazji do eksperymentowania. Możecie również personalizować swoje ulubione bronie nie tylko za pomocą modyfikowalnych skórek, które dodadzą im indywidualnego sznytu, ale również za pomocą kołków, które pozwolą wam na wyjątkowo efektowne finishery. Te kołki również można zmieniać dzięki kilku bardzo atrakcyjnym opcjom. Moim ulubionym jest ten wyczesany gryf gitary.
Broń również różni się między sobą w sposób zbliżony do tego z Borderlands. Mamy tu ogólne oceny, które obejmują statystyki dotyczące prędkości strzelania, przeładowywania i wielkości magazynków. Bronie, które znajdziecie w świecie gry, będą miały dołączone różne losowe modyfikacje oferujące wszystko od lamp ultrafioletowych po ulepszone lunety, więc całą grę spędzicie na siekaniu i przebieraniu w znalezionych broniach, a później dostosowywaniu ich do swojego stylu gry i potrzeb. I bez względu na to, jaki rodzaj broni preferujecie, możecie mieć pewność, że każda broń w grze będzie wyglądać i działać wyśmienicie, ponieważ jako część Bethesdowej rodziny Arkane mogło skorzystać z pomocy ekspertów od uzbrojenia, takich jak twórcy Dooma. Niegdyś zaciszna wyspa Redfall jest największym światem gry, jaki Arkane kiedykolwiek wymyśliło i jest wręcz wypełniona po brzegi rzeczami do zobaczenia, zrobienia i zabicia. Może i jest mniejsza niż inne otwarte światy, ale wygląda na to, że wszystko jest tutaj po prostu gęściej upakowane. Oczywiście jest trochę wolnej przestrzeni między poszczególnymi lokacjami, ale w samych lokacjach znajdziemy o wiele więcej do eksplorowania. W grze nie ma żadnych pojazdów, więc wszędzie trzeba poruszać się na piechotę, dlatego jeśli nie chcecie skończyć z kilkoma świeżymi dziurami w szyi podczas wędrówek, pamiętajcie, by dokładnie zaznajomić się z okolicą. Na początek mamy bezpieczne kryjówki, w których możemy się leczyć i uzupełniać zapasy. Spotkamy tu również innych ocalałych, którzy mogą zaproponować nam misje poboczne, jeśli zbierze nam się na uczynność. Są też nie do końca bezpieczne kryjówki zwane gniazdami. Te nadprzyrodzone miejsca są domem dla licznych krwiopijców, a jedynym sposobem na ich pozbycie się jest znalezienie serca gniazda i zniszczenie go. Co spowoduje, że gniazdo zacznie się gwałtownie zapadać, więc będziecie musieli się szybko z niego ewakuować. Zlikwidujcie wystarczająco dużo przeciwników i otwórzcie wystarczająco dużo kryjówek w każdej dzielnicy, a będziecie mieli szansę przejąć nad nią kontrolę, wyzywając lokalnego przywódcę wampirów na pojedynek. Jest jeszcze jedna rzecz, którą prawdopodobnie powinniście wiedzieć. Wyspa została opanowana przez wampirzych bogów, którym nie podoba się, że likwidujecie ich podwładnych. Ani trochę. Wybijcie wystarczająco dużo wampirów, a bogowie ześlą na was ultrapotężnego wampira, znanego jako The Rook. Te jednak mogą poruszać się tylko po liniach prostych, więc chyba nie będzie aż tak trudno ich uniknąć. Zasadniczo świat Redfall jest bardzo dynamicznym miejscem, gdzie wszystko ciągle się zmienia. Słońce wschodzi i zachodzi, przez co zmieniają się przeciwnicy, których spotkacie. Prywatne oddziały wojskowe Bellwether i tłumy wyznawców grasują po okolicy, a czasem nawet walczą między sobą. Nie brakuje też biednych ocalałych, rozpaczliwie czekających na kogoś, kto mógłby im pomóc. Jeśli złowieszczy urok Redfall całkowicie was pochłonął, pozostaje tylko pytanie, czy zamówić grę w przedsprzedaży, czy też pobrać ją z Xbox Game Pass 2 maja.
Dobra wiadomość jest taka, że bez względu na to, którą opcję wybierzecie, rozpoczniecie swoją przygodę z polowaniem na wampiry z pakietem łowcy wampirów, który zawiera strzelbę Grimtide Shotgun, skórkę Vortex Multi-Weapon oraz akcesorium Blood Ravager Stake Attachment. A jeśli naprawdę chcecie pójść na całość, jest jeszcze edycja Odgryź się z większą liczbą dodatków kosmetycznych, a także bohaterska przepustka Redfall, dająca natychmiastowy dostęp do dwóch kolejnych postaci, które zostaną dodane do gry. Jest już dostępna w przedsprzedaży, ale można ją też kupić jako ulepszenie do podstawowej gry w późniejszym czasie. Cokolwiek wybierzecie, ważne jest to, że czeka na was mnóstwo wampirów do zabicia i cała masa odjechanych sposobów, by to zrobić. Wyraziste postacie, przerażający przeciwnicy i pełna uroku wyspa sprawiają, że Redfall zapowiada się na naprawdę mocny tytuł. Dajcie nam znać w komentarzach, w którą postać się wcielicie i nie zapomnijcie polubić tego materiału i zasubskrybować naszego kanału, żeby otrzymywać najnowsze informacje o wszystkich największych Xboxowych premierach. Trzymajcie się, cześć!